Panie Szafeczka, tak to ja. Jaki rozrusznik, jaki prostownik do rozruchu i do ładowania? Polecam, panie, ja mam dwie różne rzeczy. Do rozruchu mam co innego, do prostowania mam co innego. Jaki jest najlepszy? Darmowy. Tak jak ten kask zresztą. Tego znalazłem w Norwegii. Kiedyś jadąc sobie ciężarówką zatrzymałem się, bo zobaczyłem coś na drodze. Szybko wybiegłem i takie cudo leżało. A tego dostałem od przyjaciela. Także darmowy jest najlepszy. Darmowy to i ocet słodki, jak to mówią. No a jeśli chodzi o rozruch, czy na przykład powerbank, ładowanie takiego czegoś, możesz 74 razy ten halogen naładować tym urządzeniem, odpalić silnik diesla większy niż 5 litrów. Fergusona odpalałem, C330 odpalałem z uszkodzoną celą, że ten akumulator nie dość, że nie miał życia, to jeszcze zwarcie w sobie miał. To w ogóle nie przeszkadza. Może być cela urwana, a to ustrojstwo po prostu odpali. Nie pytajcie mnie o nazwę, bo ona tu jest podana. Zróbcie sobie screena, czy zatrzymajcie i szukajcie, a znajdziecie. To jest bardzo dobry sprzęt. Tego słabszego nie polecam, bo też go kupiłem, ale go odesłałem, bo nie byłem zadowolony. 3.0 dieselka Audice odpalił, ale ledwo. I to już było dla mnie znak, że ja go nie chcę. Ten bez żadnego problemu takie 3.0 odpala z urwaną celą, zaznaczam. Nie, że ze słabym akumulatorem. Aku jest praktycznie wtedy niepotrzebne. Jest tu cały zestaw do takiego czegoś i takie coś mogę tylko polecić. To nie było niestety darmowe. No ale co, nie wszystko w życiu jest za darmo. A jeszcze taki mały update na koniec. On może sobie pół roku leżeć w aucie, nigdy nie używany i nie trzeba go przez te pół roku doładowywać, aczkolwiek ja tak raz na 6 miesięcy ładuję to do pełna, ale nie trzeba. To nadal zadziała. Sprawdzałem. Tip numer 2, polecam to wozić w aucie, na przykład za przednim siedzeniem, a nie w bagażniku. Kiedyś raz miałem taką sytuację, że w Audi mi się właśnie rozładował całkowicie akumulator i co? Nie otwierała bagażnika. Jedne drzwi w ogóle tylko otwierała. Jakiś taki system zabezpieczeń ma Audi, że już wtedy czterech jakby nie pociągnie zamków, bo nie ma siły akumulator, ale jeden od kierowcy mi otworzyło i co? I on był w bagażniku. Także mój błąd. Teraz już wiem, że lepiej go mieć w kabinie gdzieś. No i Antoś pomaga mi ze spawareczką. Idziemy od razu też na spacer. Dwa w jednym. Poszła. Już nie piszcie o niej do mnie. Już jej nie ma.